Także, proszę Państwa, jest to albo przedostatnia, albo ostatnia FIFA, w którą gramy z panem Danielem.
Przedostatnia. Zdecydowanie przedostatnia. Cześć.
Nie, nie, to jest ostatnia FIFA, ja w to wierzę. Dlaczego się cieszę, że gramy w tę FIFA akurat? No to bo, słuchajcie, no jest tu pewien zawodnik, tak? Pewien zawodnik, którego trafiłem. Bardzo przyjemny, Ronaldo Prime, nie ukrywam. Kurde, fajne ma też statystyki, siedemset sześćdziesiąt dwa gole w sześćset siedemdziesięciu dwóch meczach, więc liczę, liczę na tego pana. No i co mogę powiedzieć? No gramy oczywiście dwumeczek, jak zawsze. Generalnie jest trzy do jednego. Dobra, co mogę więcej powiedzieć? No kurczę, lecimy, tak, lecimy. Wypadałoby wygrać ten, ten odcinek, żeby się już nie martwić o nic. Myślę, że Damian z chęcią wam zafunduje nową fifę, więc...
Zaproś do meczu, proszę, okej?
Dobra, no i ogólnie oczywiście reszta składu, myślę, że też ci, co oglądali mnie rok temu, pamiętają. Oczywiście dziewięć dziewięć Messi, którego też trafiłem w tej fifie, to jest całkiem normalna rzecz. E, Salah, Team of the Season, e, Laurent Blanc, Optimus, no i Neymar Inform, którego kupiliśmy. I na wypożyczeniu mamy Van Dijk'a, bo uznaliśmy, że będziemy sobie grali z zawodnikami na wypożyczeniu. Zaczynamy batalię o, o to, żeby to był ostatni odcinek.
Nie dam się tak łatwo, wybacz. No nie, nie mam rewo... Ja pierdzielę, ławki nie mam.
Ile można czekać na takich ludzi? Ja nie rozumiem. Jezus Maria, Jezus Maria, jaki atak, okej.
No wybacz, ja tutaj idę na całość.
Okay.
Muszę, muszę walczyć dla widzów.
Zobaczmy, co ty tu masz. Okej. Trzy wypożyczone karty w składzie, ja użyłem tylko jednej.
Czerwonego Messiego miałeś, nieźle, wow.
No oczywiście, że miałem, chłopie. Salah też był, Eriksen też był.
A, a co, co to jest za klub na lewej obronie? W jakim klubie grał Aleksan- grał Aleksandro? Tak nie kojarzę tego klubu. O nie, bo ja złym padem gram, ale dobra, dobra, jak coś to...
Dobra, nie ma, że zły pad. Nie ma, że zły pad, nie ma, że boli. Do boju.
A, to jest Kante, myślałem, że Pele mają te same buty, ale masakra.
Sakra, jak się mylą. O kurde! Nie, nie!
Karny! Dziękuję.
Nic nie nacisnąłem, ale okej. Dzięki panie Blanc. Fajnie zaczynamy to spotkanie, nie ukrywam.
Ty, jak to było? Bo tutaj... Um... Nie, no nie wiem, nie wiem, czy będzie gol, sorry. No, sorry, nie wiedziałem, jak się wykonuje karne.
Spoko, wybaczam. Kurde, muszę... Ja zawsze używam dosłownie tych samych rzeczy, co w dwudziestce. Nie, nie pamiętam, co było w dziewiętnastce O P.
Nie pamiętasz?
A, no okej, dobra, już pamiętam. Jest i on, Salah. Salah, czyżby... A, ale to był słaby strzał, Boże, Momo.
Brawo.
Ronaldinho się ciągle przewraca, nie podoba mi się.
No właśnie tak...
Nie, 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 nie!
Aj, Pele karny! To jest drugi rzut karny.
To nie jest karny, to nie jest, to nie jest karny, to nie jest, nie może być karny, nie, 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 nie.
To jest drugi rzut karny. Tak, to jest druga jedenastka w ciągu siedemnastu minut.
Znowu nic nie nacisnąłem, warto wspomnieć.
A ja nadal, ja nadal nie wiem, jak to uwierzy, uderzyć.
Super, nic. Jezu, ale ta gra mnie już zaczyna trochę, trochę ten, powiem ci.
Wiesz co, tutaj może uderzyć tylko jedna osoba. Van Dijk! Tak jest.
Kurde!
Wypożyczony Van Dijk na jeden do zera. Van Dijk! Wypożyczony! Szkoda, że to nie jest gameplay sprzed patcha, a i siadałyby takie fineski.
Salah, ależ podanie, ależ podanie.
O.
Karny!
Świetnie.
I to... Mm. Chciałem karnego, nie ukrywam. Nie spalił. Ronaldo!
Spalony.
Salah! Nie spalił, jest! To miał być do Ronaldo, nie wiem czemu Salah to wygrał, nieważne. Uff, to jest Mo Salah, proszę państwa, to jest to. Uff, dobra, remisik, proszę państwa, remisik do pierwszej połowy.
Nie jest źle, ale muszę dokonać jednej zmiany. Ten Ronaldinho niestety bezużyteczny.
Też dokonam chyba zmiany. Kurde, nie, chyba Neymara zdejmę, bo coś mi tutaj nie pasuje. I damy chyba Toty Ronaldo.
A, ja też, piona.
Hmm, kto, kto by się spodziewał? Żaden.
I gol, a nie! Dziękuję. Ależ piękna główka. No i Alisson. Po przyjacielsku to mi się podoba.
Nie warto komentować takich rzeczy.
Nie. Kurde. Ajajaj, się porobiło. Cristiano? Oj, to musi...
Nie musi.
Nie, nie ma. Brawo, Jaszyn! Ale się nim przesunąłem.
Ty chuju!
<laughs>
FIFA. FIFA czternaście.
Nie, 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 nie ma szans.
O tak, o tak, Nazario, wreszcie on, wreszcie on.
Jaszyn!
Aż się prosiło, żeby wreszcie Nazario strzelił. O kurde bele, jasny gwint. Cholercia! Alisson, proszę.
Proszę.
Ajaj. Nie, nie!
Jest! Come on! Wiedziałem, że nie pamiętasz tego.
Ja pierdolę, no to jest niemożliwe, Salah. Rozumiem, że masz trzy słabsze, ale to jest pusta bramka praktycznie.
Brawo. Ej, kończymy, kończymy, kończymy. Jest dziewięćdziesiąta piąta minuta, panie sędzio, dziewięćdziesiąta piąta. I jeszcze jedna akcja.
Kurde!
Jeszcze jedna. Co jest do cholery?
Okej, jeszcze jedna akcja.
To jeszcze jedna.
Jeszcze jedna?
No co jest? <laughs> dziewięćdziesiąta szósta.
Kurde no! Aaaa.
Oj, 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 dobra, to od razu rewanż lecimy chyba, nie?
No dobra, no. No tak, tak. No, ale się ładnie przesunął. Dziękuję serdecznie. jeden zero. Leo Messi z prawej nogi, a tak, tak coś tak czułem, że kurde, myślę, że zajdę na lewą.
Spokojnie, spokojnie.
A, to już przeszłość.
Ale była lepsza, była lepsza.
Oj, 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 wy... No, no, no. No. No, don't do it.
Neymar jest! Come on. Neymar, aj, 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 tak jest, dwa jeden. Pięknie. Jeny, jak ja żałuję, że tej karty nie miałem. Halo, jesteś? Bo tak cicho się zrobiło. Ronaldinho, tak jest, trzy jeden. Come on. Mam nadzieję, że we mnie nie zwątpiliście. Aj, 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 pięknie, pięknie. Jesteś? Halo, jesteś cały? Brawo! Spalony! Kurde.
Nie ma. Comeback.
Okej. Ale nie wiem karnych strzelać.
Oj, oj, oj. Kurde.
Let's go, Nazario. Tak jest. O.
Ile to już? sześć do sześciu?
Tak jest. To nie był finezyjny strzał, to był zwykły strzał, który... A, szkoda słów na tę grę, naprawdę. Szkoda słów po prostu. No po prostu nie warto nic mówić, nie warto. Salah.
No nie! Brawo, Jaszyn!
Boże, dziesięć cztery, dziesięć cztery, co za spocone spotkanie, jasny gwint. Nie, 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 nie.
Wiedziałem!
O, przestańcie tak robić. Off.
<gasps> Gol! Wow. Jak ja to zrobiłem? Nie no, Awarem. Kim? Co? Jaki bullshit!
Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Jak się strzela karne?
Kontaktu nie było. pięć minut do końca. Masakra. Zostałem oszukany.
O, Jezus Maria. Ale ten odcinek jest nie na moje nerwy, zdecydowanie. Nie na moje nerwy.
Cztery rzuty karne, cześć? Cztery rzuty karne. Nie możesz!
Jest!
A nie możesz.
Let's go! Tak jest! Kurwa, nie ma! Nie ma dwudziestki, koniec!